Za blisko fotograf ekran startowy. Stop przycisk.
Jest. Dobra. Ustawiamy. Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry. Poczekajcie, tylko ustawię sobie telefon, żebyście mogli mnie widzieć. O tak, o. Co chwilę może on coś mówić, bo jest ustawiony głośniej, bo ja sam sobie nagrywam. Właśnie. Wczorajszy tak naprawdę filmik e, zmotywował mnie do tego, żeby dzisiaj nagrać dalszą część. Wczorajszy filmik, w którym powiedziałem dla e, właśnie... Mm, wysłałem podziękowania dla pracowników Auchan. Jak widzicie, można laskę zgubić? Można laskę zgubić, moi drodzy. Wszystko w życiu jest możliwe. <laughs> O matko. Dobra. Jestem? Jestem chyba, co? No dobra. E, kochani, ja powiem tak. Ja w ogóle za, od dawna powtarzam, że jeżeli będę umierał, a mówi się, że człowiek ma całe życie przed oczami, to tak naprawdę, słuchajcie, ja to nie zdążę umrzeć, bo do tej pory w moim życiu tyle pojawiło się pięknych chwil, tyle napotkałem pięknych osób na swojej drodze, że to będzie trwało do nieskończoności jeszcze jeden dzień dłużej. Matko kochana, naprawdę ja e, okej, miałem jakiś czas w życiu też e, problemy, jak ja to mówię, też na własne życzenie, przez e, naiwność, przez, e, jak to powiedzieć, e, mm, no brak nauki, lekcji pewnych, tak? Spostrzegania e, ludzi poprzez barwę głosu, poprzez ich mimikę. No ja, jak wiecie, jestem niewidomy, więc jest mi gorzej z tą mimiką twarzy. Ludzie nam dają znaki, także naprawdę poczytajcie sobie, jak działają oczy, jak, jak y, mówią osoby, em, które kłamią, co się dzieje z ich twarzą, z ich policzkami, y, z ich rękoma, jak trzymają ręce, nogi. E, to wszystko jest bardzo ważne, tak? Generalnie. No dobrze, ale nie o tym. Chciałem powiedzieć wam o tym, że na moje życie, na moim, w moim życiu tak naprawdę stawało dużo osób, e, tak zwanych aniołów, jak to mówimy my, tak? Osoby życzliwe, które wyciągają ręce, e, pomocną dłoń <clears throat> do człowieka. I tak wam powiem, że Tak naprawdę jedni mówią, że dlaczego jednym jest lepiej, drugim jest gorzej. Ja powiem wam tak, ja wierzę w reinkarnację, więc uważam, przynajmniej tak jest mi wygodnie, że taki jest plan duszy. Tak jest moje zdanie. Ale jeżeli jesteś dobrym człowiekiem, życzliwym, to odpowiednio wysyłasz fluidy. I na tej podstawie druga osoba też cię wyczuwa. Czy mieliście takie zdarzenie na przykład, że weszliście do kogoś i czuliście się źle, albo byliście na jakiejś imprezie i też byliście spięci. Piliście, piliście, piliście i nie mogliście się upić na przykład, mimo że było dużo jedzenia wszystkiego. No właśnie, tak to działa. Wyczuwamy ludzi. Ja już się chyba taki urodziłem, tak naprawdę. I nie żałuję, że jestem jaki jestem. I teraz właśnie powiem wam, kochani, o prawie przyciągania. E, jak to działa. Tak jak powiedziałem z tymi kwiatami tu z tyłu, że nie spodziewałem w poprzednim filmiku, dwudziestym szóstym, nie spodziewałem się, że te, że te kwiaty jest możliwość, żebym dostał. I zajeżdżam i ciocia mówi, moja kochana Alusia, chłopaki, chcielibyście te kwiaty? A właśnie. Czyli jeżeli nad czymś myślimy, ale tylko pomyślimy sobie i dajemy spokój, to wtedy działa prawo przyciągania. Jeżeli będziemy mantykowali nad tą rzeczą, rozmyślali, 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 to mm, jest tak, że jak wysyłacie impuls do wszechświata, to nie może być żadnych zakłóceń. A jeżeli my będziemy myśleli, możliwe, niemożliwe, i po drodze jeszcze wysyłali inne informacje z innymi rzeczami, nad którymi myślimy, to wtedy robi się, jest tak zwana autostrada. O, tak bym wam to wyjaśnił. I na tej autostradzie są samochody. Jeżeli będzie jeden jechał szybciej, drugi wolniej, dojdzie do kraksy, dojdzie do zdarzenia. O właśnie. I wtedy może to się spełnić, zrealizować, ale będzie trwało to dłużej. W moim przypadku była to taka sobie myśl przed snem, niechcący. I przez to właśnie poszła w eter i pyk, cioci nagle zbrzydły kwiaty i dała mi po iluś latach. A ująłem, że ma gdzie te kwiaty umieścić. Widzicie?
Niektórzy będą się pukali w głowę. Możecie. Ale przemyślcie sobie, czy w waszym życiu tak nie było, że na przykład coś chcieliście i nagle spotkaliście daną osobę, albo zadzwoniła, albo na przykład rozmyślaliście nad czymś i wtedy zdarzyło się tak, że patrzycie, jest jakaś informacja, czy na YouTubie, czy w reklamie, czy e, w internecie, albo ktoś wam powiedział, słuchaj, widziałem w promocji to i to. Tak to działa. To jest prawo przyciągania. Karma, teraz wam powiem. No właśnie. Podam wam na moim przykładzie, jak działa karma. W pewnym sklepie Żabka ciągle, wiadomo, mówili mi, czy mogę dać trzy grosze, pięć groszy. Do tego byli bardzo niemili. No ale to już inna sytuacja. Można by było rzec, bo dookoła mają ludzi niemiłych. Tak, tak, ja sobie to poobserwowałem. E, w tej Żabce akurat rzeczywiście co druga osoba ani dzień dobry, ani dziękuję, ani pocałuj mi w nos. No i jesteśmy takim narodem, jakim jesteśmy. Rzeczywiście, paskudnym pod tym względem. Ale już dobra, nie mi oceniać. E, ale to nie powód, żeby kogoś kantować, bo mnie kantowali. Ja był taki okres, że robiłem codziennie zakupy od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu złotych wzwyż, bo mieszkałem w okolicy i nie mówili mi o punktach, za które można mieć żaroodporne naczynia. Jak się dowiedziałem od innej koleżanki z Żabki, czy ja zbieram punkty, czy już uzbierałem sobie, to może pomóc mi wybrać naczynia. Ja mówię, jakie punkty? No właśnie. I dlatego byłem na nich zły. I któregoś razu kasjerka, ja wiedziałem, że dała mi dwa złote więcej, kochani. Ja sobie pomyślałem, i to był błąd. A, tak mnie ciągle kantujesz, okantowałaś mnie na punkty zapewne, za moje wzięłaś sobie żaroodporne naczynie i ja ci mam dwa złote oddać? Mam to w nosie. I to był błąd. Dwa dni później straciłem pięćdziesiąt złotych. I wtedy sobie przypomniałem, mówię, widzisz, połakomiłeś się od biednej kobiety na dwa złote. A może ona samotnie dziecko wychowuje. Może dlatego taka jest, jaka jest, bo musi kombinować, bo nie ma znikąd pomocy. Może dziecko jeszcze ma chore. Może coś jej dolega. Może sama się leczy. Prywatnie po lekarzach, bo wiem, jaki system tu jest. A ty teraz ostatnie pieniądze zgubiłeś swoje? Masz za swoje, masz nauczkę. Zachowałeś się jak złodziej. Sięgnąłeś nie po swoje. I tak, kochani, taki jestem. Tak działa prawo przyciągania. Coś komuś zrobimy krzywdę, coś komuś zabierzemy. Jak potem nam coś się stanie, przypomnijmy sobie, komu to zrobiliśmy i co zrobiliśmy. Jak powiedziałem już w filmiku, ee, krecik romantyczny, ee, traumatyczny czasem szarmuta.
<laughs> Powiedziałem, że jak chorowałem na jelita, miałem czas na to, żeby sobie przypomnieć pewne rzeczy, które zrobiłem nie tak, jak powinienem, gdzie też wobec ludzi byłem nie fair i tak dalej. Tak, święty nie jestem. Nikt z nas nie jest święty. Chociaż niektórzy możecie się uważać. Zwłaszcza osoby <clears throat> po święceniach. Jesteśmy tylko ludźmi. Ale takie sytuacje też pokazują, że zobacz, zmień coś w sobie, nie bądź taki. Tak samo miałem okres, że chciałem być egoistą, bo podczas tej choroby e, napotykałem grupę ludzi na swojej drodze, która też negowała, krytykowała. A wiecie, jak sam człowiek jest taki negatywny nastawiony do życia, bo tu ma bóle i tak dalej, to zaczyna takich samych ludzi napotykać. O tak, o tak. I jeden taki człowiek do mnie mówił ciągle: pamiętaj, ty jesteś najważniejszy, a reszta to później. Przestań patrzeć na innych, bo zobacz, gdzie masz tych znajomych, których wcześniej miałeś, jak byłeś zdrowy? Nie masz ich. Gdzie są ci ludzie, e, którzy ci pomagali, e, którzy się z tobą fajnie bawili? Nie masz ich. I wiecie, ja tak przez chwilę, on ma rację. Chociaż tutaj to inna sytuacja. To było pięknie pokazane, kto jaki jest. I za to dziękuję Bogu, naprawdę. I ja tak sobie myślę, zostanę egoistą. Ale zacząłem obserwować fakty, że kurczę, nic mi nie wychodzi, nic mi się nie układa, nikt mi nie chce w niczym pomóc. Jestem sam. No już mówiąc o tych przyjaciołach, którzy byli przy mnie, co się okazali przyjaciółmi, jak chorowałem. A to inna historia. <clears throat> Opowiem kiedyś e, moją sytuację choroby, to wtedy o nich napomknę. Tomku, Kasi, Mariuszu, jeszcze paru innych osobach, typu mojej Alusi, mojej babci, mamie. No i słuchajcie, i sobie myślę, co ty wyprawiasz, człowieku? Czy ty jesteś normalny? Okej, kochani, ja mam galopującą czasami głupotę, wchodzi mi do głowy. E, moja głupota jest dosyć pojemna. <laughs> Ale słuchajcie, ale ja potrafię wyciągać wnioski, jak widzicie. I ja wtedy się obudziłem. I znowu zacząłem e, być taki jak wcześniej. I to, co powiedziałem, poprosiłem tak samo wszechświat, prawo przyciągania, że postawię na mojej drodze ludzi, którzy też mieli ciężko, a zarazem wyszli z tego i nawracają się na drogę dobroci. Jak to mówił mój e, jeden ze znajomych z Gdańska, marynarz, Plewak, Być dobrym się opłaca i właśnie, i, i tak to działa. Więc naprawdę ja bym książkę chyba napisał na temat mego życia, na temat tego, jakich ludzi napotykałem na drodze, jakich pięknych ludzi. A ci źli, wiecie co? Dzięki nim się wzmocniłem. I dzięki nim wiem tylko jedno. Nie warto być takim, bo to do niczego dobrego nie doprowadza. Na tyle chyba starczy dzisiaj, prawda? Ja was gorąco pozdrawiam i co? Miłego dnia wam życzę. Oto te piękne kwiatki. <laughs>
Stop przycisk.